Widzowie, szybkie info, tylko dziś i jutro, czyli przez cały weekend na moim sklepie w w w kropka abra kropka y t są obniżki cen produktów. Czegoś takiego nie robię nigdy, dlatego jeżeli chcesz coś kupić, na przykład bluzę czy brelok, to to jest idealny moment. Pamiętaj, że do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem gratis i oczywiście aż dwie naklejki za darmo. Wszystko wysyłamy już w jedną dobę, dlatego wejdź teraz, pierwsza linijka w opisie i kup przecenione produkty. Tak widzowie, to jest ten dzień, to jest ta chwila. Hashtag sto star dropów. I żeby nie było, wszyściutko jest za darmo. Może nie bez powodu jest to, słuchajcie, w żółtym kolorze, bo zaraz się okaże, że wszystkie star dropy będą legendarne. Normalnie bym powiedział, że musimy wygrać jakąś gierkę, żeby to otworzyć, ale tego jest tak dużo, że ja bez przedłużania teraz to klikam. I uwaga, to jest największy w historii tego kanału opening star dropów. Dlatego też biorę zeszyt z Abra Team, który wy też możecie w sumie sobie zakupić. Dodatkowo biorę długopis i będę zapisywał ilość legendarnych, mitycznych i epickich star dropów. I wy to samo zróbcie w komentarzach, że napiszcie mi: ej, zaczynamy, słuchajcie, epikiem. O wow, ja wiecie, pozostawiłem sobie tutaj zeszyt na boku, bo myślałem, że to jeszcze z dziesięć star dropów i dopiero coś będzie. A tu popatrzcie, pierwszy epik, no nieźle, słuchajcie, i to jeszcze podwajaczy całkiem sporo. No dobra, ja zacząłem już nasze zapisywanie. Tutaj oczywiście będzie rzadki, wiadomo, jak był epicki, to szansa na coś innego, sensownego jest bardzo mała. E, rzad... O, wow, wow, błyskotki. Rzadkich i bardzo rzadkich, słuchajcie, nawet nie będę zapisywał, bo wiadomo, mamy jeszcze przed sobą dziewięćdziesiąt siedem star dropów z tym. Okej, jeden epic i dwa rzadkie. O, pokaż, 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 pokaż. Ej, w ogóle mega mocnym by było, gdyby na przykład dzisiaj z jakiegoś epika wyleciał, strzelam, legendarny brawler. Kurczę, legendarnego brawlera, no trafić to by było grube. Uwaga, pał, pał, pał. Ajajajajaj, coś tak czułem, słuchajcie, coś tak czułem. Dostaliśmy pierwszy star drop na zachętę. On był ewidentnie na zachętę, prawda? A teraz słuchajcie, ty. Aha, aha. Ej, dobra, przyznajcie, widzieliście na pewno na TikToku, no właśnie, takie TikToki, gdzie ludzie mają bekę, że raczej ze z tych stu star dropów to tam, nie wiem, może jeden mityk, zero legend i reszta to rzadkie. To troszeczkę się boję tego dzisiaj. Serio, trochę się tego boję. E, wiem, słuchajcie, od kilku ziomków, że oni na przykład trafili, uwaga, to bardzo ciekawe, trzy legendy na przykład i siedem mityków. Czyli co dziesiąty star drop był bardzo udany. Tu natomiast mamy epika, to jest drugi epik, słuchajcie, więc ja, uwaga, biorę długopis, tak jak mówiłem, i sobie teraz zapisuję jedyneczkę kolejną, czyli mamy dwa epiki. Prowadzimy statystyki i uwaga, co tutaj dostaniemy? Ej, no właśnie, to jest mega kozackie, że my dzisiaj będziemy mogli dostać niesamowicie dużo monet. Na kurde cały rok, jak tak dalej pójdzie, serio. O, pierwszy bardzo rzadki, dzisiaj epicki!
Ej, dobra, my mamy do tych epików naprawdę sporo szczęścia, bo to już jest trzeci epik, tak? No dobra, zobaczmy, co tutaj wyle... Ej, dobra, tak się zaczął wczytywać ekran, że troszkę myślałem, jakby to miał być skin albo właśnie brawler jakiś nowy. No wiemy już, że tutaj raczej nic nie będzie, więc to akurat można szybko przeklikać, wiadomo, nie? To już było za dużo, za dużo, słuchajcie, tutaj było szczęścia. A to w ogóle jest mniej więcej jakiś dziesiąty star drop dzi- dzisiaj.
Epic.
Ej, dobra. Czy tego nie jest za dużo? No dobra, dobra, to jest ciekawe, słuchajcie, to jest naprawdę ciekawe, bo najwięcej star dropów dzisiaj to chyba epickich, a nie rzadkich. Jakby serio. No, to jest czwarty epik, widzowie. No dobra, no to jedziemy. Tutaj to nic nie będzie. Zawsze, słuchajcie, po jakimś dobrym stardropie raczej będę szybko przeklikiwał, bo to, to się trochę mija z celem, prawda? Uwaga, pał, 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 tutaj tak samo. Te, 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 ten jeden czy nawet dwa to, to będą rzadkie, to będą raczej rzadkie. Natomiast tutaj już realnie mamy szansę, chociaż nie, tutaj też nic nie będzie. No właśnie, coś tak przewidziałem. Trzy rzadkie z rzędu, trochę, trochę szkoda, ale z drugiej strony mamy cztery epiki dzisiaj. To, wiecie, jeżeli bym miał tylko cztery epiki na sto stardropów, to będę więcej niż zawiedziony. Ale uwzględniając to, że to, to dopiero start tego odcinka.
Rare.
No chciałem powiedzieć, że nie jest tak źle, ale mamy teraz cztery rzadkie z rzędu. No dobra, to jednak może nie najlepiej. Ej, nie gadaj, że oni najlepszy dro... Pik dali na początku, a że teraz będzie tylko gorzej. Słuchajcie, nie było dzisiaj mityka, nie było legendy, a... Dobra, w tych stu stardropach musi być jedna legenda.
Super rare.
No nie uwie... Nie no, więcej, ze trzy legendy to tak minimum, słuchajcie. No jakby ja nie widzę w ogóle kompletnie innej możliwości. Dobra, tutaj rzadki, rzadki, rzad... Chociaż bardzo rzadki?
Epic.
O! <laughs> Let's go! Numer pięć. Problem jest taki, że ja bardzo chcę kredyty, a raczej z epickich stardropów kredyty są rzadko. Oczywiście są. O, serio? Są natomiast rzadko, a ja potrzebuję kredytów, bo teraz będziemy odblokowywać nową legendę. Ja bym osobiście celował w Chestera, co już wam tłumaczyłem.
Rare.
Jeżeli oglądacie moje filmy, to wiecie, że Chestera bardzo, bardzo długo już w ogóle chcę, a za każdym razem jakiegoś innego wybierałem.
Super rare.
Super rare! Dobra, daj sto monet, daj sto monet, daj sto monet. Okej, w ogóle ile podwajaczy my będziemy mieli? Czasem są w sklepie takie oferty na podwajacze, że na przykład sześć tysięcy podwajaczy. To po takich stu star dropach myślę, że to, to możemy mieć więcej niż sześć tysięcy, jak tak dalej pójdzie. No. O! O tym mówiłem! O tym mówiłem! Kredyciki. Okej, dziesięć kredytów to jest nic. Ale jakby to pomnożyć razy na przykład dwadzieścia star dropów, to już ej, nawet nie najgorzej. A uwzględniając, że nie tylko w rzadkim są kredyty, właśnie raczej w rzadkim nie ma kredytów, a to w innych są. To jest realna szansa na to, że na przykład dzisiaj będziemy mieli tysiąc kredytów albo więcej, no nie? I oczywiście za to trzymajcie mocno kciuki. Za monety też. O, let's go! Nie wiem, który to jest nasz star drop. Ja bym strzelał, że to są okolice dwudziestego. Że to są okolice dwudziestego star dropa i już mamy mityka.
A, trochę tak wiecie, liczyłem na to, że będzie legenda, natomiast uwaga, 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 biorę zeszyt. Biorę nasz wspaniały zeszycik z Abra Team. I tym samym zapisałem, że mamy jednego mityka i pięć epików. Uwaga, co tutaj wypadnie? Ram, pam, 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 pam. Okej, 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 dwieście punktów mocy, no to jest sporo, serio, to jest całkiem dobre. No dobra, to tu akurat w tym Stardropie nic nie będzie, więc to sobie przeklikamy. W tym...
Legendary.
Dobra. Dobra, moja taktyka pod tytułem przed chwilą był dobry Stardrop, więc teraz w następnym nie będzie dobrego Stardropu, właśnie poszła, poszła w piach. Mamy pierwszą legendę i błagam, oby nie ostatnią. Słuchajcie, był mityk, jest legenda. Daj legendarnego brawlera, proszę, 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 naprawdę, proszę o brawlera, proszę o brawlera. To jest Gus, to jest skin do Gaza, tak. Eee, to nie jest ani Gus, tylko Gaz, jeśli już. I to nie jest Gaz, tylko Sandy. Ale zobaczyłem ten balonik jakby, no nie? Jakby, ja wiem, to jest lizak, ale myślałem, że to jest balonik. Trochę się ośmieszyłem? Trudno, nie będę tego wycinał. Miejmy z tego bekę. Mamy, słuchajcie, nową skóreczkę. Okej, czy to jest dobry drop? Uczciwy na pewno. Moim zdaniem na pewno można powiedzieć, że to jest uczciwe. Dobra, tu nic nie będzie, słuchajcie, nie ma żadnej szansy, że tu coś będzie. I uwaga, w tym też nic nie będzie. Nie ma żadnej szansy. To już by była przesada, znaczy pozytywna przesada. Ale słuchajcie, błagam. Dobra, tutaj też nic nie powinno być. Okej, trzy z rzędu teraz przeklikaliśmy. No ale była legenda, był mityk. Słuchajcie, na razie mam tutaj siedem stardropów innych niż rzadki czy bardzo rzadki. A ile ich dzisiaj, słuchajcie, było? Aj, no właśnie, tak dwadzieścia trzydzieści bym powiedział, że ich było, co nie? Więc klikamy, klikamy, klikamy. Oj, cieszy mnie, jak punkty mocy wlatują czy monety, to mnie naprawdę cieszy. Z podwajaczy aż tak bardzo się nie cieszy. Wiadomo, to chyba dość oczywiste. No dobra, czwarty z rzędu rzadki, ale to sprawia, że zaraz może być legenda, co nie? No to co, widzowie, lecimy. Bardzo rzadki. Okej, tych bardzo rzadkich w ogóle dzisiaj jest zdecydowanie najmniej. No dobra. Legend i mitycznych jest najmniej, ale z tych popularnych, jakby to jest ciekawe, że więcej epików nam się trafia niż bardzo rzadkich, chociaż w tym momencie, no właśnie, to może się zmienić jakby, no nie? Bo już były dwa bardzo rzadkie z rzędu, teraz jest rzadki. Okej. Okej, spoko, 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 spoko. A jakbyśmy, słuchajcie, zrobili ten myczek, że robimy tak, jedno oczko, drugie oczko, zrobilibyśmy jeden róg i buźkę. Kompletnie to nic nie daje, fajnie, fajnie. No dobra, błyskotki dało. To teraz inaczej. Jeden róg. O kurde! Drugi róg. Okej. Okej, dasz legendę, wariacie. Oczko, oczko. A, no dobra, ale i tak, słuchajcie, biorę teraz długopis i uwaga, mityk kolejny właśnie wleciał. Więc tu może być, słuchajcie, fajnie. Tu akurat może oddać. Błagam, daj coś dobrego, wariacie.
O tym mówiłem! pięćset kredytów to jest... To jest świetny drop, to jest... Ja na pewno się chyba bardziej z tego cieszę niż z jakiegoś skina, szczerze, tego do Sandy. Na przykład to, to, to dużo bardziej bym wolał dostać niż ten skin Sandy. O kurde, no dobra, tutaj nic nie... O, w sumie bardzo rzadki, myślałem, że kompletnie nic nie będzie, ale naprawdę jest grubo. Serio, pamiętajcie widzowie o tej promce na w w w kropka abrety, wpadajcie i zamawiajcie. Jest to pierwsza linijka w opisie, serio, bo to jest idealna okazja, żeby kupić sobie coś właśnie z Abra Team, jeżeli na to polowaliście. Ja teraz biorę długopis i odhaczam kolejną, słuchajcie, jedyneczkę przy epickim. O! Ha, tu mogło być kredyt. A ile to by było kredytów? Bo już nie pamiętam, chyba stówka była z epickiego, prawda? Dobra. Ej, co tu się dzieje? Ty, no ja odhaczam to znowu, ale tego jest naprawdę dużo. Ich jest na pewno więcej niż było bardzo rzadkich. No bez kitu. I tych podwajaczy ile teraz dało? No dobra, tutaj no już nic nie może być, no nie? Dobra, tak podsumowując, do tej pory, słuchajcie, mamy jedną legendę i dwa mityki, prawda? Do tego mamy aż siedem epików, czyli ze wszystkich stardropów dzisiaj mamy dziesięć innych niż właśnie taki rzadki czy bardzo rzadki, rozumiecie? Aż dziesięć innych było. A my nie wiem, czy jesteśmy w połowie, no. Powiedziałbym, że tak około możemy być w połowie.
Mythic.
Dobra, dobra. Trzeci mityk. No i tu jakby Creditinho Bambininho wleciało, to oj! O, to by było dobre. Daj tutaj, daj tutaj kred... No. I po, co mi po tym mityku? Szczerze? To, to mi dało więcej. To, to, to mi dało więcej. Serio, dajesz już mi mityka i dorzucasz coś takiego. No nie mogę, no nie mogę. I wy zawsze się zastanawiacie, czemu ja się nie jaram jakimś, nie wiem, odznaką czy sprayem. Słuchajcie, z jednego prostego powodu. Bo mając legendę, czy mając mityka mogę mieć pięćset kredytów czy zadymiarza, rozumiecie? No to nie wolelibyście mieć jakiegoś zadymiarza, tak szczerze? No właśnie. Dobra, sto monet teraz wleciało, więc też fajnie. I uwaga, tak patrzę, że z tymi legendami się zrobiło dość biednie. Serio. My mamy już z pięćdziesiąt star dropów za sobą, tak minimum. I jakby nie ma żadnej legendy, wiecie, więcej, no nie? Tylko jedna była. I to taka, no ten skin do Sandy spoko, spoko, ale kumacie, co mam na myśli, że no bywało lepiej, prawda? Bywało lepiej, jakby no, my z legendarnych star dropów to mieliśmy jakieś mityczne brawlery i tak dalej, no nie? A tutaj rare. No dobra, no co z tego rare wypadnie, uwaga! Jestem mega ciekaw, ile dzisiaj mamy podwajaczy. Pewnie z, nie wiem, z dwa tysiące już coś takiego. Dobra, dawno czegoś nie było, był mityk, ale teraz nie było dawno. Jakiegoś epika na przykład, czy legendy, więc liczę, że po tym super rare będzie coś tłustego, słuchajcie, to będzie tłuste teraz. Teraz będzie coś strasznie tłustego. Serio?
Serio? Serio? No dobra, zobaczmy, co się kryje pod super rare. Ej, na koniec pewnie będzie takie podsumowanie, ile właśnie masz monet, tam, tam kredytów i tak dalej, i tak dalej. Jestem strasznie ciekaw, ile, słuchajcie, faktycznie będzie tych monet, no nie? I, i podwajaczy, bo tego może być dużo. No dobra, dawno nie było już, słuchajcie, czegoś dobrego. Serio, daj legendę. Albo epic, no albo mityka. Dobra, tu będzie coś tłuściutkiego. Robimy, słuchajcie, uwaga. Jeden róg, drugi róg, oczko, oczko. Dobra, a gdybyśmy poszli tym naszym sposobem, co przed chwilą był mityk. To był tak, jeden róg. Yy, to było tak, tak i tak. Dobrze pamiętam? Drugi róg, trzeci róg i czwarty róg.
Super rare.
Ten drop chyba się powoli kończy, widzowie. A przynajmniej szczęście. O! trzydzieści kredytów do Chesterka, czyli pięćset trzydzieści kredytów dostaliśmy za darmo. No dobra, to wiecie, my i tak potrzebujemy trzy tysiące osiemset, to jest dużo. Ale widzicie, znowu był ta, ta, ta metoda, że róg, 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 róg. I te kredyty? Fajna rzecz. Dobra, pał, pał. Omg, gdzie są moje legendy? sto star dropów? I ja mam coś takiego. Nie no, serio? Dobra, zobaczmy tak. Oczko, oczko, buźka. Buźka? Ej, te metody nic nie dają. Akurat, słuchajcie, te metody naprawdę mam wrażenie, że mało co dają. Dobra, róg, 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 róg. Dobra, to co miałem dostać, to dostałem chyba na początku. Serio, to jest przesada, słuchajcie. W tym momencie to już jest gruba przesada. Dobra, a może tak? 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 Okej, jest epic, więc przynajmniej coś, co zapisujemy w naszym zeszyciku z Abra Team. I tutaj też kredyty. No, to byłaby fajna opcja. Tak szczerze, totalnie kredyty to byłaby dobra opcja. Uff, jestem oazą spokoju. Jestem naprawdę oazą spokoju, nie? Dobra, przynajmniej te super rerki ostatnio wpadają. Z tego jestem zadowolony, bo zawsze, wiecie, zawsze tego jest dwa razy więcej czegokolwiek niż z rzadkiego, tak? Więcej punktów mocy o dwa razy, więcej em, monet o dwa razy, więc jest spoko. Jest spoko. Dobra, buźka pół! Okej. sto monetek, no to co? Robimy tak, oczko, oczko, buźka i białe... Ej, a dużo tych super rerek teraz wlatuje, co? Strasznie dużo ich nagle się pojawiło. A czy nie, żebym narzekał, dla mnie to jest nawet na całkiem niemały plus, powiem szczerze. No to jaką teraz taktykę przybieramy, słuchajcie? Dobra, zrobimy tak, jeden róg, drugi róg, dobra, trzeci i po ukosie? Ej, nie ma żadnego sensu, a, a gdybym zrobił tak, tutaj w rogu poklikał, raz, dwa, trzy, cztery... Ej, no dajcie coś, no jedna legenda i trzy mityki! Ej, szczerze to ja potrafiłem mieć tyle w jednym odcinku bez stu star dropów, nie? Wiecie, że ja potrafiłem mieć z mega świni więcej. <laughs> Ale nawet bez mega świni ja potrafiłem mieć więcej. No? Potrafiłem mieć więcej bez mega świni.
Okej, to to jest trochę żenada straszna. No dobra, co my tutaj, słuchajcie, zrobimy, no? Powiem wam tak, jest epic, więc oczywiście znowu go zapisuję. W ogóle powiem wam, ile to jest w tym momencie epików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć epików. Czyli jeżeli będzie jeszcze jeden dzisiaj, to... O Jezu, no i coś takiego! Jak będzie jeszcze jeden, to będzie można powiedzieć, że dziesięć procent tej stówki to były epiki. Czyli co dziesiąty to był epik. Czy to dobry wy-, jakby wynik? No to, to taki nawet chyba, nie? No nie najgorszy. Ale serio? Jestem kompletnie zawiedziony ilością legend. Jedna legenda? Ja też, powiem szczerze, nie mam totalnie pojęcia, ile mi zostało stardropów do końca. Może dziesięć, a może czterdzieści, co nie? Bo ja tego nie liczę w tym momencie, ale uwzględniając to, że słuchajcie, było trzynaście innych niż bardzo rzadki i rzadki, to, to ja myślę, że tych to musiało być, no nie wiem, z sześćdziesiąt, coś takiego. Kurde, te super rerki, one też mogą zrobić robotę, bo wiecie, nawet jeżeli w super rerkach nie ma nic nadzwyczajnego, to tu sto monet, tu sto monet, tu sto, tu sto, tu jakiś kredycik, tu jakiś tam, nie wiem, punkty mocy i nagle ta kubka się uzbiera całkiem niemała, prawda? Więc na to, słuchajcie, liczę. No tu znowu będzie rzadki, no. Puh. Jak to jest możliwe? Znaczy ja rozumiem, że oni dając sto stardropów każdemu graczowi na świecie, a trochę muszą bujać się z tym, że jakby to nie mogą być same legendy, prawda? Ja to wiem, ja mam tego świadomość, no ale bez przesady. O, proszę, proszę, to musi być ten moment, to musi być ten moment, to musi być ta chwila. Proszę, legenda. Dobra, drugie oczko, buźka. Białe coś?
Epic.
A, dobra, dziesiąty epik, słuchajcie. Dziesiąty epik, gdyby ktoś pytał. I teraz dobre pytanie, co tutaj wyleci. Ja bym naprawdę był bardzo pozytywnie zaskoczony z kredytów. Okej, no dwieście monet. No tak, tylko wiecie, o co chodzi? To jest ten problem, że dwieście monet to są dwa bardzo rzadkie stardropy. A z epickiego już mogłoby coś wypaść takiego mm, tłuściutkiego, prawda? Dobra, robimy tak. No nie, ta, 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 ta metoda nie działa, że oczko, oczko, buźka nie. To raczej na rogach trzeba, słuchajcie. To trzeba chyba bardziej próbować na tych rogach, bo innej opcji to ja po prostu nie widzę. Dobra, czyli tak, e, tu był, pamiętam, mityk, jak tak zrobiliśmy. Dobra, był róg, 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 róg. Rare. Stuknij, by otworzyć. No to stukam, by otworzyć i co dostaję? Kredyty. No dziesięć, ale lepsze to niż nic. No dobra, to co, idziemy znowu tą metodą? O, dobra, jeden róg oddał. Drugi róg. Okej. Trzeci róg, czwarty róg. Dobra, a może znowu kredyty wylecą? Uwaga, uwaga, uwaga. Ajajaj, sto monetek. To co? Znowu róg, róg, róg.
No tu legendy już nie będzie. <laughs> Ani nic sensownego. No można było, słuchajcie, to przewidzieć. Ciekawe, naprawdę ciekawe, ile zostało nam stardropów do końca. Uwaga, teraz zrobimy super szybko. Pał, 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 pał!
Super rare.
Ej, trochę tak jak się zaczęły kolorki zmieniać, liczyłem na to, że będzie epic, no. Tak troszeczkę chociaż liczyłem, ale... Oh, jak przylagowało, to myślałem, że tu może być bomba jakaś, potwornie duża bomba. No ale dobra, uwaga, jeden róg, o, drugi róg. I co, oczko, oczko, pał, pał.
Epic.
Aj, dobra, zapisuję kolejną jedynkę przy epiku, to jest jedenasty epik. I teraz uwaga, uwaga. Nie no, poważnie. Ej, mam wrażenie, że ktoś się z nami totalnie bawi, no nie? O! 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 O!
Mythic.
O! Dobra, dobra. Czwarty mityk. Proszę kredyty, to by było tysiąc kredytów ponad dzisiaj. A to by naprawdę dużo mi pomogło. Albo jakiś bro... Ej, poczekajcie. Jak dwieście? Wtedy było pięćset. Dobrze mówię? Ej, dobra, teraz to strasznie zgłupiało. Znaczy, żeby nie było, dalej kredyty, fantastycznie, nawet dwieście kredytów, super, ale... Wydawało mi się, że było pięćset wtedy. A to by wskazywało na to, że mogą być różne ilości kredytów z mityka, a... Możliwe, że tak raz miałem. Możliwe. Możliwe. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, to był bardzo dobry star drop, więc tu oczywiście nic nie będzie, więc jakby olać to. Dobra, spoko, spoko. Tutaj też nic nie powinno być. Wiadomo, dlatego trochę przeklikałem to szybciej. I naprawdę zaraz powinien być koniec, słuchajcie, naszych star dropików. Wiadomo, ten trzeci też nic tu nie mogło być. Ale teraz przy tym czwartym, słuchaj... O. siedemset sześćdziesiąt pięć kredytów. A ile mieliśmy na start tego odcinka? Chyba dziesięć. Czyli w tym odcinku zdobyliśmy prawie osiemset kredytów. To już nie mało. Oj, cztery takie zwykłe star dropiki. Hmm, to nie najlepszy wynik, to nie najlepszy wynik. Dobra, tu już powinno coś być. Aha. Okej, okej, to może tutaj. Pał, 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 pał. Dobra. Ej, to jest mega problem, słuchajcie, tylko cztery mityki i jedna legenda. Rozumiecie, to jedna legenda na sto? O wow, a ja mam giga stresa, słuchajcie, że zaraz będzie koniec tych stardropów. I co, ja naprawdę wyląduję tylko z pięcioma stardropami innymi niż epiki? Rzadkie i bardzo rzadkie? Na sto? Ej, dobra, to, to w takim razie niemożliwe, że tylko ja miałem tak źle. Bo mówię, mój ziomek na przykład miał trzy legendy i siedem mityków. Dobra, co tu się dzieje? Weźcie, napiszcie mi, ile wy mieliście, naprawdę. Bo teraz to zacząłem głupieć, naprawdę. Aż, słuchajcie, będę szybciej klikać, bo może to będzie jakieś większe szczęście nagle. Strasznie dziwna jest ta sytuacja.
Ty no, z dziesięć teraz przeklikałem, to są rzadkie. Co tu się dzieje?
Super rare.
Ej, dobra, jakby ja za nie mówiłem, no ale kurde, jak ja mam, co, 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 co tu się dzieje?
Rare.
Wow. Ej, to jest katastrofa, widzowie. To jest scam roku, jakby poważnie, to jest naprawdę giga przypał. To jest naprawdę giga przypał. Ej, dobra, ja to... Ja to może po prostu tak przeklikam, bo to, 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 to widzicie, co tu się dzieje. Eee... Eee, dobra, jeżeli... Jeżeli było jakieś szczęście, to to już się skończyło. To, to wzięło i się skończyło, tak gdyby ktoś pytał. Eee, słuchajcie, piętnaście star dropów bez epika, bez mityka, bez legendy.
Super rare.
Wow. O wow. Ej, to jest grube, widzowie! Let's go! Lecimy z rzadkie... Ej, ale narobimy sobie w ten sposób bardzo dużo monet, bardzo dużo punktów mocy. Mimo że tutaj wlatuje stówka, tu pięćdziesiątka jakaś wleci. To wiecie, sto plus sto plus sto plus sto plus sto. No te... O, błyskotki. To tego... O!
Epic.
O! Zapisuję epika. dwunastego chyba? Coś takiego? Coś takiego, słuchajcie. Dobra, dobra, dobra. Tu może być jakiś kredycik. Okej, znowu monety, ale...
Epic.
O! O! No i to mi nawet pasuje, słuchajcie. To mi nawet odpowiada. Dobra. A, znowu po dwa...
Mythic.
Ej, dwa epiki i jeden mityk z rzędu. No kurde, to jak to jest stworzone, że ja przez dwadzieścia star dropów miałem rzadkie lub bardzo rzadkie, ale to jest piąty mityk. No kredyty albo brawler, proszę. Proszę o kredyty albo brawlera. Nie no, oszaleję. Oszaleję. Trzy epiki i jeden mityk nagle. Niesamowite to jest. To jest niesamowite. Ten twórca Brawl Stars, on po prostu ma ze mnie bekę. sto kredytów. No dobra, czyli dzisiaj będzie z tysiąc kredytów praktycznie. No dobra, teraz to nic nie będzie, więc ja to przeklikam, słuchajcie. Naprawdę tu nic nie... Dobra, moja taktyka, słuchajcie, nie ma żadnego sensu. Nie pytajcie mnie więcej o poradę. Ja nie wiem, jak otwierać te star dropy. Raz jest dwadzieścia z rzędu byle co, a potem jest coś... Jednak byle co. Jednak byle co. Jednak byle co! Nie... O, co to koniec? Nie! Co, co? Czekaj, na sto star dropów jedna legenda i pięć mityków? I piętnaście epików? Nie no, ktoś se żartuje chyba. siedemdziesiąt dziewięć star dropów to były rzadkie lub bardzo rzadkie. Wow. Pamiętajcie, żeby wbijać na sklep, bo promocje trwają tylko do końca tego weekendu.